No i witam serdecznie wszystkich widzów. Tutaj Polski Ziomu i dzisiaj będziemy nagrywali na trybie przetrwania. W poprzednim filmiku mówiłem, że dokończę trochę tą moją chatkę i trochę dokończyłem. Zbudowałem tutaj obok cobblestone. Tutaj sobie zrobiłem łóżko. No i teraz myślę, że będziemy robić górę. Więc mamy tutaj teraz kobla trochę. Już się robi noc, więc zaraz pójdziemy spać. Więc będziemy kilofem teraz robić, znaczy łopatą wykopywać bruk. Bruk jest nam potrzebny do, jak pójdziemy na przykład do jaskini czy gdzieś tam, to od razu możemy sobie szybko wejść do góry. Tutaj musimy teraz zabudować, ok, tak. I tutaj sobie zrobimy trochę więcej miejsca. Tutaj sobie zrobimy takie jakieś może schodki, takie w dół i może tam postawię łóżko, ale jeszcze nie jestem pewny. Tak zrobimy. Okej, tak. Jeszcze. Takie schodki. Okej. I tutaj takie podwyższenie jeszcze zrobimy, żebyśmy... O, od razu mamy węgiel. Widzimy, tutaj sobie postawimy jeszcze trochę pochodnie. Tu. Jest równo? Tak, jest. Tak. Wykopamy ten węgiel, bo potrzebny do właśnie do pochodni. I no właśnie, będzie potrzebny. I będę jeszcze nagrywał filmik, ale to na razie teraz na szybko, bo no nie wiem dlaczego teraz na szybko, bo zaraz jadę do Olsztyna. Szybko teraz musimy kopać ten węgiel. Dużo tego węgla tutaj jest. Bardzo nawet dużo jest. No, bardzo dużo. I dzisiaj tak bez intra, bo nie chciało mi się go wstawiać. I w ogóle chciałem zrobić nowy, ale nie chce mi się. Albo po prostu zrobimy takie coś. Właśnie dobry pomysł. Robimy takie coś. Kopiemy ten węgiel. Łopatę. Może to jest już ten, to trzeba to zamurować.
Okej. I tam zburzymy łóżko i postawimy o tutaj. Okej, mamy łóżko. Tutaj trzeba postawić pochodnie. Tu. Okej. A mniej więcej ta chatka tak wygląda. Nie chce mi się ładnie budować. Tak w ogóle to nie umiem ładnie budować. Okej. To pójdźmy spać, bo jest już ciemno. Okej, teraz musimy zrobić schodki. Tutaj to pochodnie, tu trochę poszerzyłem. Okej. Zobaczymy. O, patrzcie, ile na dworze jest. Creepery, nie creepery. Tego creepera trzeba zabić. No. Już zabity. I drugi creeper. Tego też trzeba zabić. Żeby nie wybuchł, żeby nie wybuchł. O kurde. Trzeba iść szybko jeść do domu. Bo tam jeszcze pająk jest. A nie, tu zaraz się załaduje. To już. Okej, to trzeba zamknąć drzwi. Schodki, schodki, schodki trzeba robić. Schodki. No, tyle wystarczy. Chciałbym się teraz z shiftem. Dobrze. Tak. Tak. I tak. Jeszcze tutaj. Raz, dwa. I jeszcze tutaj trzeba jednego wstawić, to trzeba zrobić. Okej. Tutaj. No i okej. Tutaj jeszcze trzeba to wybudować, bo tak brzydko wygląda. Tu. No. I tu. Tu. A pochodnie normalnie zostawimy. Okej. Tutaj jeszcze może... <gasps> Pająk. O kurde. Trzeba go zniszczyć. Gdzie on jest? Tu jest. O kurde. Okej, już zabity. I z tego piasku zrobimy sobie lustro. O, jest żelazo. Jest żelazo. Dobrze, że jest żelazo. Jest żelazo i jest spoko. O, tylko jedno? Nie, dużo żelaza. Jeszcze więcej. O, mało. Dwa tylko. Może dalej jeszcze pokopiemy, to będzie.
<clears throat> No i nie ma. Nie piasek, tylko ten. Piasek potrzebny do lusterek. Poczekajcie, ja właśnie kończę tą serię, więc do widzenia. Cześć.